Hej siemaneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam was dzisiaj w odcinku, gdzie chciałem wam powiedzieć nowe ciekawostki o sezonie 13. Oczywiście nie są one do końca potwierdzone i raczej one mogą wejść, ale jednak też tak samo mogą nie wejść do gry, dlatego też nie wierzcie we wszystko, co tutaj powiem, wszystko będzie tutaj prawdopodobnie, może to wbić, a może tego nie być, dlatego no. Chodzi mi tutaj o youtubera o niku Tabor Hill, ma on 450 tysięcy subów, w opisie będziecie mieli do niego linka. Pracownik Epic Games wtajemniczył go w nowe nowości, które mają się niby znaleźć w grze i które tak naprawdę są realistyczne, ale czy będą, to raczej nie wiem, nie mam pojęcia. Pracownik się podpisuje pod nick Mr. Blue, czasami jako Mr. Brown czy Mr. Pink. No i w punktach wypisał tutaj parę nowości. Także my tutaj będziemy przechodzić i oczywiście w każdym troszeczkę powiem, o co tutaj mniej więcej chodzi i jak to wygląda. Czyli tutaj pierwszą rzeczą, ciekawostką, motyw sezonu 13 to woda. Także no tutaj nie wiem, czy kogoś to dziwi. No jeśli tutaj wiecie, troszeczkę się znacie, no to chyba wiecie, że Epic to tak lubi takie motywy i taki motyw wody by był dobry, ponieważ Epic mogłoby skorzystać właśnie z tej mechaniki pływania, która była na koncercie. Chodzi mi o tą mechanikę, jak był koncert, to byliśmy w takim głębokim, gdzie Astrojack wchodził. No możecie sobie zobaczyć na koncercie, u mnie jest też na kanale, to tam jest taka fajna mechanika wody i generalnie to jest taka pierwsza ciekawostka, która może być, czyli po prostu mechanika nowa wody i sezon związany z wodą. Kolejną rzeczą jest to bardzo naprawdę fajna rzecz, która mi się oficjalnie podoba. I jest to akcja z Deadpoolem, czyli jeśli, bo w tym sezonie mieliśmy Deadpoola, a w następnym sezonie byśmy mieli mieć to samo, tylko że z Aquamanem, czyli po prostu wiecie, sezon związany z wodą, no to jakiś właśnie bohater, no to Aquaman, nie? I Epic chciał tutaj chyba, no ten pracownik Epic Games chciał tutaj zrobić coś takiego, że w sensie jak Deadpool, to może w następnym sezonie będzie Aquaman, coś takiego. Ma się pojawić nowy pojazd, którą by były właśnie rekiny, na których by można było pływać. Byłoby to naprawdę w miarę ciekawe, myślę, i no spoko, że właśnie coś takiego Epic tworzy i jest coś w tym stylu w ogóle zrobione, nie? Także myślę, że to też git. Jak wiemy, Epic w tym sezonie wprowadziło Maję, czyli stwórz własną Maję, czyli możemy sobie stworzyć własnego skina z własną fryzurą, tatuażem, rękawami, butami, kolorami koszulek i tak dalej itp. Dlatego Fortnite pomyślało, Epic Games po prostu pomyślało sobie, no to czemu by nie dodać czegoś nowego? I najprawdopodobniej, choć mało to jest według mnie prawdopodobne, tworzenie własnej parasolki. Nie wiem, czy to będzie parasolka własna za Wina, czyli zrobimy Wina i mamy tą parasolkę, możemy sobie jakoś edytować, coś w tym stylu. No zobaczymy, jakby to miało wyglądać, nie wiem, ale też taka fajna rzecz. Kolejną tutaj rzeczą jest to mechanika niszczącego ognia. Na czym ona by miała polegać, to jest to, że jeśli rzucimy jakiś przedmiot w budynek, to ten budynek by zaczął się jakby palić i budynki zaczęłyby się zawalać, a gracze, którzy na przykład by nie byli, po prostu by damage dostawali od tego ognia i tak by to mniej więcej wyglądało, coś w ten deseń, że właśnie bierzemy broń, rzucamy o budynek i to się ma podpalać. Nie wiem, na jakiej zasadzie to ma być i w ogóle, ale no coś w tym stylu. Nie wiem, jak to mniej więcej działa, no ale coś w tym stylu po prostu. No i tutaj praktycznie ostatnią rzeczą z tutaj ciekawostek jest to, że w karnecie będzie można zobaczyć żeńską wersję Black Knighta, czyli jeśli mieliśmy Black Knighta, czyli przykładowo no coś pewnie właśnie w stylu skina Red Knighta, coś pewnie w stylu Red Knighta, tylko że właśnie jako czarny rycerz. Miausniak skrzyżowany z robotem, czyli jeśli mamy miausniaka takiego, to po prostu on był jakiś był mechaniczny i by był pewnie do niego po prostu miausniak to samo, tylko że jakieś tam metalowe rzeczy i tak dalej, jak miał to na przykład, nie wiem, banan czy coś. I różowa żeńska wersja kosmonauty, czyli Dark Voyagera, czyli jak był Dark Voyager, to żeńska wersja właśnie tego Dark Voyagera. Coś mniej więcej takiego. Pamiętajcie, że to, co w tym momencie powiedziałem, nie musi być w tym sezonie i raczej nie będzie. To są tylko takie ciekawostki, które mogą być, ale które raczej nie będą. I też jeszcze jedną taką ważną ciekawostką, którą ostatnio widzieliśmy, będzie to, że w sklepie, tutaj w sklepie z przedmiotami, będzie można kupować expa. Najprawdopodobniej Epic wprowadzi opcję, gdzie będzie można kupić sobie po prostu expa. Nie wiadomo, czy to za fałdolce, ale no za co innego jak nie za fałdolce, czyli po prostu kupowanie expa za fałdolce, jak na przykład stopnie karnetu, kiedy któryś był w sklepie za 600 tam fałdolców, które się też opłacało kupować, bo za 10 stopni byście zapłacili 1000 fałdolców, a tak to 600, nie? No i coś w tym temacie. Ja wam dziękuję za ten odcinek. Mam nadzieję, że się dowiedzieliście paru ważnych rzeczy. A i propos jeszcze aktualizacji, która dzisiaj nastąpiła. Karkołomne Kino dostało nazwę lokacji, czyli w tym momencie Karkołomne Kino można już nazwać jako miejscówkę. Podobno do Bandoliera i do Bandolierki jest nowy styl. I w ratowaniu świata usunęli antyawka, bo coś im tam chyba nie wyszło czy coś. No i generalnie aktualizacja na komputery ważyła giga 360 mega, a na PS-ki 2 giga 200 megabajtów. Także to by było na tyle, widzowie. Ja się z wami żegnam. Widzimy się już w następnych odcinkach. Możecie zostawić suba z dzwoneczkiem, żeby was żaden odcinek nie ominął, lajka dla zasięgu i jakiś komentarzyk fajny. Przypnę wam oczywiście serduszko za free, bo lubię sobie czytać komentarze. I co, to by było na tyle. My się widzimy w next filmach. Elo.